Cześć siemanko, jestem Krasek, a to jest Farming Simulator 25. Mamy styczeń, jak widzimy ładowanie wiór. A gdy tam się ładują wióry, to tu się sprzedaje sałata. Wyszło na to, że za dużo jest tych wiór i to mało łyżko trochę długo się robi, więc została wypożyczona duża ładowarka Volva i jazda. W styczniu zostały jeszcze sprzedane drewniane belki i długie deski. No i słoma też poszła. Można zauważyć, zrębki zostały już wszystkie załadowane na pociąg. Ich jest 250 tysięcy zrębków. Następnie jeszcze zostały, ile to jest? 3 palety. 3 palety koziego mleka. I też trochę tam poszło. No i to by było na styczeń. Więc nowe pojazdy 1600, zakup gruntu 72 336, koszty wypożyczenia 13 896, koszty utrzymania 813, dochód nieruchomości 364, koszty produkcji 902, sprzedane produkty 128 600, dochód ze zbiorów 471 425, suma 510 841, saldo 659 136. No i przez następne 2 miesiące nic nie było robione, więc koszty utrzymania 816, dochód nieruchomości 405, koszty produkcji 899, suma 1311, saldo 657 825. Marzec, koszty utrzymania 819, dochód nieruchomości 502, koszty produkcji 904, suma 1222, saldo 656 603. I mamy kwiecień. I w kwietniu, co ja widzę, że została przędzalnia kupiona. No i tu nie mam zapisanego, co się stało, bo żebym za dużo przewinął. Suma minus 94 633 i saldo na to wynika, że było 461 970. No i maj. W maju sieje soję. A tam, jak można zauważyć, jest koszona łąka. No i jest przetrząsanko, pewnie też zgrabianko. No i po tym też jest zbieranko. A na drugiej łące, tam na górze, ja chyba zakupiłem grunty w tym, tak? Chyba tak, w styczniu. Jest tam łąka i tam została kiszonka zrobiona. W maju całą przyczepę różnych rzeczy, nasion i tego nawozów kupiłem, jak można zauważyć. No i na maj to by było na tyle. Koszty utrzymania nieruchomości 825, dochód nieruchomości 756, koszty produkcji 960, koszty nasion 5040, koszty nawozów 7680, suma 13 753, saldo 448 217. No i w czerwcu widzę, soja jest sprzedawana. No i w czerwcu też została odchwaszczona ta. I ja tu widzę nowe pojazdy 17 tysięcy i nie wiem, co to było. Nie pamiętam. A jak nie pamiętam, to nieważne. No dobra. No to nowe pojazdy 17 tysięcy, sprzedane pojazdy 3807, koszty wypożyczenia 36, koszty utrzymania 828, dochód nieruchomości 756, koszty produkcji 1025, dochód ze zbiorów 67 926, suma 53 599, saldo 501 816. I to by było na tyle. Sub, komentarz, łapka w górę. Do następnego. Cześć.